Często spotykam się z pytaniami dotyczącymi konkretnych materiałów. Mogę na nie odpowiedzieć tylko wtedy, kiedy ich sama używałam. Dziś chciałam Wam pokazać na przykładzie pasty strukturalnej, w czym tkwi problem. Na rynku kupicie parędziesiąt różnych rodzajów pasty strukturalnej. Na pierwszy rzut oka ich konsystencja niewiele różni się od siebie. No chyba że są kolorowane lub mają strukturę. W tym filmie kładłam różne pasty na te trzy serduszka. Na ich przykładzie pokażę Wam różnicę. Pierwsza pasta 11 zł kupiona w Netto. Ma nieco bardziej kremową konsystencję niż takie, których do tej pory używałam. Rozprowadza się świetnie, schnie szybko. Po wyschnięciu całe serduszko przemalowałam patyną. I tutaj zobaczyłam główną różnicę. Po wyschnięciu pasta stawała się gumowa. Nie wchłaniała patyny. Mogłam ją swobodnie zetrzeć. Ta pasta jest kupiona za 20 zł w Leroy Merlin. Jak widzicie, nie jest biała, ma lekko szarawy kolor. Jedną i drugą farbę można barwić. Ta po wyschnięciu zachowuje się jak gips. Bardzo ładnie daje się szlifować. Wsiąka patynę jak bibuła. Oczywiście nie da się już zdjąć patyny z reliefu, tak jak z poprzedniej pasty. Natomiast można jeszcze podszlifować. Generalnie ten rodzaj pasty strukturalnej pięknie przyjmuje wszystkie kolory. Pociągnijmy nasze serduszka pastą wybielającą do drewna. Najpierw pierwsze z gumową pastą, a potem drugie z gipsową pastą strukturalną. Jak widzicie, osiągamy zupełnie inne efekty. Jak wspomniałam, gipsową pastę możemy szlifować. To jest jej duży plus. A tu jeszcze położyłam gumową pastę na białą powierzchnię. Niby to wszystko nazywa się pastą strukturalną, ale efekty osiąga się zupełnie różne. Pomysłowość na ozdabianie nie zna granic. Możemy dodać na przykład perełki w płynie. Ten preparat kosztuje 18 zł. Bądź ozdobić brzegi zwykłą farbą do szyb dla dzieci. I to jest chyba najpiękniejsze w decoupage. Nic nie zdarza się dwa razy. Ta technika nigdy nie wieje nudą. Zapraszam do oceny filmu.